Kolejny koncert z cyklu Jam Session odbył się w Akademiku Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Tym razem artyści oddali muzyczny pokłon Krzysztofowi Komedzie, kompozytorowi i pianiście, twórcy znanych na całym świecie standardów jazzowych oraz muzyki filmowej.
Pomysł Komedy zrodził się w ten sposób, że jako organizatorzy tutaj uczelnia, ale właściwie tak wspólnie z muzykami zrodził się w ten sposób, że chcieliśmy troszeczkę przybliżyć polskich kompozytorów, bo cały czas się mówi o standardach muzyki jazzowej w wykonaniu tutaj kompozytorów światowych, a zapominamy o tym, że mieliśmy doskonałych kompozytorów polskich. I właśnie takim kompozytorem jest Krzysztof Komeda.
Staraliśmy się te utwory, które zostały już w jakiś sposób zagrane przez muzyków, przearanżować pod nasz skład. Zagraliśmy bez trąbki dzisiaj, a z reguły Komeda wykonywał utwory w sekstecie z trąbką. Także tutaj starałem się z wibrafonem tą partię trąbki podzielić i myślę, że się udało.
Muzycy doskonale czują się w tej spontanicznej formie gry na wielu instrumentach. Jazz stanowi spory element każdej muzycznej duszy.
Dałem się właśnie ponieść jazzowej części mojej duszy. Zresztą studiowałem jazz we Wrocławiu na Akademii Muzycznej. Także nie było problemu. Na co dzień akurat, tak jak przed chwilą mówiłeś, gram w zespole Fotony.
Znaczy, na pewno słuchałem. Musiałem przygotować się do dzisiejszego koncertu, czyli musiałem posłuchać trochę jego twórczości i o co w tym chodzi. Musiałem zrozumieć to, co on chciał przekazać swoją muzyką. I podczas koncertu trochę tego, co on i przede wszystkim to, co ja. Także takie połączenie, myślę, że całkiem przyjemne. Zwłaszcza dla mnie, bo nie lubię nikogo naśladować, ale taka inspiracja minimalna musi być. Jednak Krzysztof Komeda był wielkim muzykiem i na pewno dużo wpłynął na kolejne pokolenia muzyków w Polsce i nie tylko.
Myślę, że ta forma się cały czas rozwija. Pracujemy na bazie, gramy na bazie standardów, które każdy gdzieś tam w swojej karierze starał się, o które starał się otrzeć w swojej karierze i myślę, że to jest dobra forma, żeby się tutaj spotkać z lokalnymi też muzykami, jak i czasami z muzykami spoza Legnicy, bo często nas odwiedzają i zaczynają już odwiedzać muzycy z różnych miast, między innymi z Wrocławia, ze Świdnicy ostatnio saksofonista, czy z Zielonej Góry muzycy między innymi, którzy z nami grają.
Był to pierwszy z koncertów poświęcony konkretnemu artyście, ale z pewnością nie ostatni. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa rozwija także inne pasje poza zajęciami w ramach ćwiczeń i wykładów.
Tak, już na zeszłym Jam Session wspomnieliśmy wielkich improwizatorów jazzu, między innymi Coltrane'a, Davisa, Parkera czy Milesa. Staramy się cały czas jakąś tematykę wprowadzać i na przyszły Jam Session, który jest zaplanowany na 16 maja, zagramy z Big Bandem Legnickim, z Big Bandem Benny Band. Nie jest to Big Band Legnicki, może tak powiem, ale pod batutą Benedykta Ksiądzyny i tam zagramy większość utworów zaaranżowanych i to będą utwory takich tradycjonalistów jazzowych jak Duke Ellington, Count Basie czy orkiestra Arta Tatuma, tego typu numery.
No ale staraliśmy się tutaj też właśnie urozmaicić te nasze spotkania dżemowe o tą muzykę polskiego kompozytora i myślę, że troszeczkę udało nam się to spropagować, rozpropagować przynajmniej parę utworów tutaj zaprezentowanych na tym dżemie, a zwłaszcza jest to wartościowe, kiedy grają to ludzie bardzo młodzi, którzy może zachwycają się obcymi, zagranicznymi kompozytorami, a tutaj naszych również znają i nie pomijają.
Zatem kolejne spotkanie z Jam Session już 16 maja, a na kolejny kwadrans akademicki zapraszamy już za tydzień.